W poprzednim odcinku. Się w ogóle zastanawiam, czemu zawsze jak wchodzę na kolejną lokację, to oni nie czekają przygotowani. Przecież jak ja bym zobaczył, że jeden typ i jego wymyślony przyjaciel właśnie rozpierdolili pół armii, to stałbym, kurwa, lufą czołgu w tych drzwiach. I jakby tylko ktoś zapukał, to dostałby free. I chuj, że to Tomek wraca z łazienki. Wiedział, na kogo czekamy.
Walk away with blood on your hands.
Jednak gramy Page'em. Czyli przeżyłem. Co ty nie powiesz? Właśnie wybuchło mi to w ryj. Co ja mam? Kałasznikow. Rhino. Kałasznikow i Rhino. Dobrze. Witamy w dwunastym, ostatnim odcinku z kampanii, obiecuję. A, Kałasznikow na burcie. O kurwa, nawet nie zauważyłem, że go zabijam. Dobra, wiecie co? Tak będzie łatwiej. Wy jesteście moi czy nie? Przecież przed chwilą do was strzelałem. Ach, nieważne. Zapierdalanie za koszulki jednak im się nie opłaca. Teraz chcieliby bluzy. Czy przecież... Nieważne. Nie popadajmy w negatywne emocje.
Die, you worthless drones. Swarm their position! Die like the cowards you are. Another group of victims.
<laughs> Jak on wchodzi jak kozak. Kurwa, kocham to. Dojeb go, dojeb go, dojeb go, nie lubię go. Dojeb go, nie lubię go. Dojeb go, nie lubię go. Nie dyskutuj, dojeb go. O Jezus. Co to kurwa za ninjitsu? O, dobrze. Czułem się tak cieszę grając złym.
Heroism now!
Dawaj go, dawaj go.
Fucking lunatic!
To jebło. Ja nawet nie umiem wyginać głowy w tę stronę, on już powinien nie żyć.
I'm gonna kill you just like Anderson. And so you die.
Wyglądało, jakby chciał mu usiąść na mordzie, to wyglądało już źle. Dawaj go! Przecież zrobiłem ten quick time.
Never understand.
Po której stronie ja w końcu gram?
Downs!
Nie. Umarli mi Page'a.
Come on! Night. Downs is down.
I jeszcze w dodatku zniknął. Nie zdążyłem się z nim pożegnać. R I P dla Page'a w komentarzach. Teraz to już nic nie ma sensu. Ja też się zabiję. No nie, no znikli mi Page'a od razu, kurwa, po zabiciu. To był taki fajny, spoko ziomek. Miał szansę zrobić karierę.
Weapons free! Oh, shit, Blake! Take him out! Take him out, Blake! Take him out! Contact! Enemy forces! Copy that. Weapons free! Kill them! Good work, Blake. We need to get out of here.
No spoko, ale nie chce mi się... Skończmy tą misję szybko. Co? Czemu? A. Dobra. Kolejny. E, bardzo zła sytuacja, zaraz umrę. Bardzo, bardzo zła, bardzo. Mhm. Mhm. Okej. Pompka wjeżdża. Łap. Poczekaj chwilę.
Take him out! Take him out, Blake! Take him out! Contact! Enemy forces!
Czyli tak, granat dopadł tamtego i tego, ale nie dopadł tego. No okej.
Need to get to extraction, Blake! Clear the way! Blake, move! Help! Move! Move!
Przesuń się.
Tango moving! Up front!
Co ty kurwiasz?
Tango! To your left! That's a kill!
Kurwa, co?
That's a kill!
Ja nie, nie przedłużam odcinka specjalnie. Nie, naprawdę. Tym bardziej, że widzicie, słuchawki mi zaraz padną.
Blake, clear us a path! We need to evac now!
Kitr-, kitramy się. Dobra.
Take him out, Blake! Take him out! Contact! Enemy forces! Copy that. Weapons free! Kill them! Good work, Blake. We need to get out of here.
Tango moving! Up front! Heads up! Frag out! Need to get to extraction, Blake! Clear the way! Let's move! Help! Move! Move!
Ten granat nic im nie zrobił.
Holy shit! Contact! Six o'clock!
Co jeszcze mam? Tylko to M cztery podobne coś.
Hostile up front! Kill confirmed!
Tak będę szedł przez całą resztę misji.
Night,
Nie wierzycie mi? To patrzcie.
You may have been exposed to toxins.
Copy that. We'll have a quarantine zone and the scrub team prepped. Let's not make any assumptions. You may be okay.
Come on, Blake! I'm taking fire! Engaging hostiles! Open fire!
Co do kurwy. Zrobiłem chociaż jakiś checkpoint? Nie, <laughs> nie zrobiłem.
We'll extract your team.
Blake, clear us a path! We need to evac now! Move it!
Co? Zapowiada się wybornie.
Damn it. Breach the exterior and
Damn it. Damn it, dokładnie.
We need to evac now! Move it! They're in range! Weapons free! Oh, shit, Blake! Take them out! Take them out, Blake! Take them out!
Przecież zdjąłem ich, kurwa.
Weapons free! Kill them! Good work, Blake. We need to get out of here. Help! Move! Move! Oh, fuck! Damn! Another takedown!
Nie, no ja pierdzielę. Ale tak będę musiał chodzić teraz. Naprawdę będę musiał tak chodzić i ściągać ich jak najmniejszym kosztem.
Come on, Blake! Engaging hostile! Weapons free! Open fire! We need more troops! Down! Oh, shit!
Dobra. Przecież ja nawet ich nie widzę. Nie to, że wzrok mam zły, chociaż to pewnie też, bo powinien nosić okulary, a nie noszę od kilku lat, ale ja właśnie wszedłem w ogień jak idiota.
Damn it. Breach the exterior and we will extract your team.
Blake, clear us a path! We need to evac now! Move it! They're in range! Weapons free! Oh, shit, Blake! Take them out! Take them out, Blake! Take them out! Enemy forces! Weapons free! Kill them!
Co to miało być?
Up front!
Good work, Blake. We need to get out of here. He's hiding over there.
Na spokojnie, Dominik.
Hostile up front! Oh, shit! Downs is hurt bad. We need to get to extraction, Blake. Clear the way. Blake, move!
Dobra.
Help!
Nie, nie wchodzimy dalej.
Fuck! Tango moving! Up front!
Będę to przechodził, dopóki nie nauczę się każdego ich kroku na pamięć.
Copy that. We'll have a quarantine zone in the scrub team prep. Let's not make any assumptions. You may be okay.
Come on, Blake! Nice shooting! I'm taking fire! Engaging hostile! Weapons free! Open fire! We need more troops! Down!
Jak go granat nie zdjął? On dosłownie po nim przebiegł, gdy on wybuchał. Dobra, skracam, skracam, skracam.
Blake! Taking fire, damn it! Blake, cover up! They're getting closer! Take them out! Uh, good aim! Hostile down! Taking heavy fire!
O nie, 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 wpierdol. Odsuń się. Co ty odkurwiasz?
Nice. Now we get the hell out of here.
Walker, we got air support inbound. Soon as you're clear, we start bombing.
No need. Downs and I rigged C four charges all over. We push the button, this place turns into a crater.
Czy to koniec? To koniec. Udało się.
Blake, take that. Activate the C four. Turn this base into a pile of scrap.
Nawet go nie pochowali.
All right, let's get the fuck out of here. I'm starving.
Nareszcie. Dzięki za oglądanie. To był Modern Combat cztery w kampanii. Czeka nas jeszcze dwa odcinki z trybu multi. Więc szykujcie się, bo naprawdę nas czekają dwa odcinki z trybu multi. To by było na tyle. Do następnego.